Cześć, tu Werena z Szuflady Pełnej Słów. Zapraszam Cię do wysłuchania książki pod tytułem Karolina. Rozdział piętnasty. W pokoju panuje półmrok, choć przez dość szczelnie zasłonięte okna do wnętrza próbuje wedrzeć się słońce. W tle zapętlona po raz nie wiadomo który swoje Someone Like You śpiewa Adele, a spod naciągniętej niemal do samego wezgłowia kołdry wystają tylko rozsypane na poduszce rude włosy. Karolina ma złamane serce. Nie może uwierzyć, że wczorajszy dzień wydarzył się naprawdę i tak bardzo spóźniła się ze swoimi uczuciami. Nie dowierza, jak mogła być tak głupia i ślepa, żeby nie zauważyć, że wszystko, czego kiedykolwiek szukała i pragnęła, zamykało się w parze czarnych oczu. Spała źle. W nocy śniły się jej koszmary, ale gdy obudzona odzyskiwała świadomość, nie potrafiła sobie przypomnieć, czego tak dokładnie się wystraszyła. Potem długo leżała wpatrzona w ciemność, próbując bezskutecznie zasnąć. Myślała o Błażeju, o wszystkich swoich zawiedzionych nadziejach i czekającej ją niezbyt kolorowej przyszłości. Kiedy nastał ranek, czuła się śpiąca, znękana emocjonalnie i całkowicie niegotowa na nowy dzień. Popełniła błąd, zakładając o wzajemności Błażeja. W swojej arogancji uznała, że on musi czuć do niej coś więcej. Ta jego dobroć, troska, zaangażowanie w jej sprawy, już pomijając próby pocałunku. Z tych wszystkich sytuacji wywnioskowała, że z radością przyjmie jej wyznanie. Ale czy na pewno? Zna go przecież i wie, że on nigdy nie zrobiłby niczego, by celowo kogoś zranić. Jak mogła więc choć przez moment sądzić, że gdy do niego przyjdzie, powie co czuje, to on rzuci wszystko, odwoła swoje plany i wystawi Biankę. Przecież podobne zachowanie zupełnie nie pasuje do jego charakteru i sama właśnie tę cechę ceni u niego najbardziej. Rozlega się pukanie do drzwi. Karola nie reaguje, tylko jeszcze bardziej zakopuje się pod kołdrą. Karolcia, dziecko, mówi spokojnie nad nią Gabrysia, która widocznie nie potrzebowała pozwolenia, by wejść. Masz zamiar dzisiaj wstać? Nie odpowiada, burczy coś tylko niezrozumiale spod pościeli. Co ci jest? Jesteś chora? Zadzwonić po doktora Brzezińskiego? Nie trzeba, mamrocze. Nie sądzi bowiem, żeby lekarz potrafił zaradzić coś na jej dolegliwości. Mam migrenę, kłamie i chcę mieć dziś święty spokój. Może przyniosę ci relpaks? Nie, nie trzeba. Już ja wiem, co poprawi ci nastrój. Łapie za brzeg kołdry i odsłania jej głowę. Przyszedł pan Przemek. Uśmiecha się sugestywnie.
Nie jestem zainteresowana. Znów się nakrywa. Powiedz mu, że źle się czuję. Wyjechałam, umarłam, nieważne. Nie chcę nikogo widzieć. Pokłóciliście się? Pyta, a kiedy Karola znów milczy, Gabrysia przysiada na łóżku. Kochanie, co się dzieje? Chcesz o tym porozmawiać? Odpowiada jej cisza. Rozumiem. Nie planujesz wstać, rozmawiać, z nikim się spotykać, a zamierzasz coś jeść? Nie jestem głodna. A jak zrobię gazpacho? Brak reakcji. A może miałabyś ochotę na... Udaje, że się zastanawia. Sernik pistacjowy z malinami? Nie brzmi jak posiłek, ale dobrze. Nic się nie stanie, jak zrobisz sobie Dzień Dziecka. Dziękuję. Wychyla nos i patrzy na nią smutno. Co się dzieje? Powiedz mi, skarbie, prosi, głaszcząc ją po policzku. Karolina, nie mogąc znieść jej zmartwionego spojrzenia, znów chowa się w swojej bezpiecznej kryjówce. Po dłuższej chwili Gabrysia chyba uświadamia sobie w końcu, że niczego nie osiągnie, bo wstaje. Dobrze, zostawię cię samą, a panu Przemkowi powiem, że źle się dziś czujesz i jak staniesz na nogi, to zadzwonisz. Gdy za gosposią zamykają się drzwi, odkrywa głowę, a wzrok wbija w sufit. Wie, że nie może zostać w łóżku do końca życia, ani ukrywać się w nieskończoność. Będzie musiała wstać, żyć normalnie i stawić czoła nowej codzienności. Ale to wszystko nie dzisiaj. Na pewno nie dzisiaj. Dziś zostanie tutaj. Będzie obżerać się sernikiem, lodami i jeśli nie pęknie z przejedzenia, to jutro spróbuje zmierzyć się z rzeczywistością. Zastanawia się, co będzie dla niej trudniejsze. Patrzenie na Błażeja z Bianką, tego jak się do siebie uśmiechają, trzymają za ręce, czy może wybaczenie sobie samej i pogodzenie się z porażką. Świadomość, że to mogła być ona, szczęśliwa, zakochana, u boku najlepszego faceta, jakiego kiedykolwiek poznała, wydaje się jej nie do zniesienia. Jak ma zaakceptować i przejść do normalności nad faktem, że miała zainteresowanie Błażeja, może nawet jego serce, a straciła je przez upór, głupotę i nieumiejętność zorientowania się we własnych uczuciach. Próbuje się pocieszać, że może tak od początku wyglądał plan opatrzności i jeśli byliby dla siebie stworzeni, to na pewno ich drogi nie rozminęłyby się na ostatniej prostej. Niestety serce podpowiada jej coś innego i takie rozumowanie niesie niewielką ulgę. Kiedy Błażej ją wczoraj odrzucił i patrzyła, jak odchodzi z jej życia, najbardziej martwiła się, że tym niespodziewanym wyznaniem sprawiła mu przykrość. Nie myślała o sobie, swoich zawiedzionych nadziejach, ale o nim i jego samopoczuciu.
Naprawdę chciała tylko o niego zawalczyć, a nie zepsuć mu nastrój i humor przed spotkaniem. Wybrał inną, ale to nie oznaczało, że nie chciała dla niego jak najlepiej i nie życzyła mu szczęścia. Jasne, wolałaby, żeby znalazł je przy niej, ale jeśli nie mogli być szczęśliwi razem, to wystarczała jej świadomość, że on znalazł porządną i uczciwą dziewczynę. Mogła się do Bianki porównywać, mogła być o nią zazdrosna, ale wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że jest szczera, ciepła i gotowa na poważną relację. Jeśli będzie dla Błażeja dobra, to ona może nie obdarzy jej sympatią, ale z pewnością okaże życzliwość i szacunek. I dopiero myśl, że mimo jej cierpienia ukochany odnalazł to, czego szukał, przynosiła jej choć odrobinę ukojenia. Nigdy nie sądziła, że mogłaby uważać w ten sposób, ale to przebywanie z Błażejem zmieniło w niej wszystko. Nie chciała pozostać Karoliną z ich pierwszej randki, a wolała pracować nad sobą i choć próbować być lepszą osobą. Miała nadzieję, że jeśli się postara, to kiedyś pozna równie wspaniałego człowieka jak on i w tym przypadku zorientuje się w tym od razu. Jedynym, czego naprawdę najmocniej żałowała, to że nie będzie nim Błażej. Wtula mokrą od łez twarz w poduszkę i powtarza sobie, że wszystko się ułoży, a jutro na pewno spojrzy na całą sprawę z większym optymizmem. Wmawia to sobie, ale nie do końca wierzy. Znów rozlega się pukanie do drzwi, a Karolina zwija się w kłębek i nurkuje pod kołdrą. Nie musi patrzeć, żeby wiedzieć, że to Gabrysia. Sernik już gotowy? Dopytuje, bo ma wrażenie, że minął ledwie kwadrans od jej ostatniej wizyty. Studzi się, ale znów masz gościa. Powiedziałam mu, że źle się czujesz i nikogo nie przyjmujesz, ale bardzo nalegał, żebym spytała. Kto to? Zamiera tknięta jakimś dziwnym przeczuciem. Pan Błażej. Naprawdę? Siada natychmiast i patrzy na Gabrysię w jej twarzy, szukając potwierdzenia. Robi jej się zimno i gorąco w tym samym momencie. Chce się ze mną widzieć? Po to przyszedł. Oczywiście, że go przyjmę. Karolina wyskakuje z łóżka i dopada drzwi szafy. Zaproś go do ogrodu. Zaproponuj mrożoną kawę albo lemoniadę. Jaka szkoda, że sernik nie gotowy. Marszczy czoło, przeglądając wieszaki. Jest jeszcze trochę drożdżówki z rabarbarem. Podsuwa zbita z tropu jej zachowaniem. Sernik byłby lepszy. Wyciąga wieszak skupioną ledwie tydzień temu sukienką i rzuca ją na łóżko. Poczęstuj go czym mamy i powiedz, że za moment zejdę. Siada przy toaletce i spogląda w lustro. Wolno wypuszcza powietrze, widząc swój opłakany stan. Za dłuższy moment, precyzuje.
Robi co może, żeby ukryć podkrążone i czerwone oczy, ale udaje jej się to tylko częściowo. Może mogłaby zdziałać coś więcej, ale nie chce, żeby Błażej czekał na nią w nieskończoność. Nawet boi się spekulować co do powodu jego wizyty i doskonale rozumie, że nie powinna mieć żadnych nadziei. Mógł zjawić się z całkowicie cudownych powodów, ale równie dobrze przyjechał, bo martwił się o jej samopoczucie albo ma zamiar osobiście poinformować ją, że są z Bianką parą. Na samą myśl łzy napływają jej do oczu. Uspokaja się kilkoma głębokimi oddechami i postanawia, że wysłucha spokojnie wszystkiego, co ma do powiedzenia, cokolwiek by to nie było. Prostuje plecy, ubiera przeciwsłoneczne okulary i schodzi na dół. Cześć! Wita się wchodząc na taras, a serce wali jej tak mocno, że ledwie słyszy własne słowa. Cześć! Błażej od razu podrywa się z krzesła. Matko moja! Wzdycha w duszy. Czy on musi być tak piekielnie atrakcyjny i czarujący, nawet teraz, kiedy wydaje się skrępowany? Jak mogła tego wcześniej nie dostrzec? Jakim sposobem nie zakochała się w nim od pierwszego wejrzenia? To wydawało jej się teraz zupełnie nieprawdopodobne. Przepraszam, że musiałeś tyle czekać. Nie ma problemu. Twój widok wszystko mi wynagradza. Mówi wyraźnie zdenerwowany. Jak się czujesz? Szybko zmienia temat. Dobrze, jak zwykle, kiedy jesteś blisko. Uśmiecha się, po czym wskazuje mu krzesło. Siadaj proszę. Sama zajmuje miejsce obok, bo nogi ma jak z waty. Nie wiedziałem, czy będziesz chciała się ze mną spotkać. Dlaczego miałabym nie chcieć? Pani Gabriela mówiła, że nawet, akcentuje to słowo, Przemka nie pozwoliłaś wpuścić. To co innego. Naprawdę? No oczywiście. Zapada cisza. Karolina, choć naprawdę się boi, przechodzi do rzeczy. Jest jakiś specjalny powód, dla którego mnie odwiedziłeś? Poprawia spódnicę sukienki, choć ona wcale tego nie potrzebuje. Chciałem zobaczyć, co u ciebie. Sprawdzić, jak bardzo jesteś na mnie zła. Ja? Zła? I to jeszcze na ciebie? Za co? Za to, co wczoraj powiedziałem. Nie powiedziałeś niczego, o co mogłabym mieć do ciebie żal. Byłeś szczery. Doceniam to, jak i to, że dziś przyszedłeś. Zależy mi na tobie, zapewnia. Mnie też zależy, na tobie i naszej znajomości. Nie chciałabym, żeby wszystko się między nami zmieniło tylko dlatego, że się z kimś spotykasz, a ja... No wiesz. A właśnie, jak się udała wczorajsza randka? Pyta w końcu o to, o czym wcześniej czy później będą musieli pogadać. Jak poszło? Naprawdę świetnie. Potwierdza najgorsze przypuszczenia, a jej w środku coś się łamie. Ale czego innego mogła się spodziewać?
Domyślam się, że Bianka od początku była dla ciebie miła. Próbuję żartować. Owszem, ale to spotkanie odbyło się za jej zgodą. Od razu rozumie, do czego nawiązuje. Ona jest urocza, serdeczna i bardzo sympatyczna. Każdy marzy o takiej dziewczynie. Kiedy znów się widzicie? Niby obojętnie odwraca wzrok, ale zaciska zęby, żeby się nie rozpłakać. Nie umówiliśmy się. Jasne, co za problem spisać się w każdym momencie. Odgaduję, co miał na myśli. Nie umówiliśmy się, bo nie będziemy się więcej spotykać. Karolina zdejmuje okulary i wbija w niego wielkie ze zdziwienia oczy, w których natychmiast pojawiają się łzy. Jak to? Przecież powiedziałeś, że randka się udała, a ona jest wspaniała. Bo to prawda. Nie mam do niej żadnych zastrzeżeń, poza tym, że to nie dziewczyna, której pragnę. Naprawdę? Mówisz poważnie? Nie może uwierzyć. A teraz? Teraz jesteś z tą, której pragniesz? Teraz to coś zupełnie innego. Uśmiecha się. Więc jednak mnie lubisz. Upewnia się wciąż pełna obaw, że to sen. Przecież wiesz, że uwielbiam cię od pierwszej chwili, kiedy cię zobaczyłem. Karolina zrywa się z krzesła i klękając przed Błażejem obejmuje go za szyję. Przytula się mocno i czuje, że cała drży. Jestem taka szczęśliwa, szepcze wzruszona, rozkoszując się jego ciepłem i zapachem. Odsuwa się tylko na tyle, by móc spojrzeć mu w oczy. Obiecuję ci, postaram się być taką dziewczyną, na jaką zasługujesz. Błażej uśmiecha się, gładząc ją wierzchem dłoni po policzku. Karola, czule wypowiada jej imię, unosi ją i sadza sobie na kolanach. Nie musisz się zmieniać. Jesteś cudowna właśnie taka. Cieszy ją ta odpowiedź, ale i tak swoje wie. Mam do ciebie ważne pytanie. Sili się na powagę. Jestem ci winna prawdziwą randkę, więc czy zgodzisz się ze mną umówić, jeśli dam słowo, że tym razem obejdzie się bez całego wachlarza moich humorów? Jeszcze nigdy żadna dziewczyna pierwsza nie poprosiła mnie o spotkanie. Nie może przestać jej głaskać i dotykać. Wiesz, myślę, że stanowczo należy nam się randka z prawdziwego zdarzenia. Trudno powiedzieć, kto kogo pocałował pierwszy, ale to nareszcie się dzieje, a rzeczywistość przerasta najśmielsze sny. Gdy w końcu udaje im się od siebie oderwać, a ona opanowuje burzę uczuć, mówi z czołem opartym o jego czoło. Na naszą randkę wybierzemy się innym razem. Dziś mam za sobą nieprzespaną noc i po prostu chcę się tobą nacieszyć. Rodzice pojechali do miasta, więc mamy cały dom dla siebie.
Co proponujesz? Pyta, bawiąc się jej włosami. A czy to ważne, co będziemy robić? Skąd? Póki jesteśmy razem, mógłbym oglądać zapętlone wszystkie odcinki Familiady. Na szczęście aż tak źle nie jest, ale mija naprawdę dużo czasu, nim decydują się z ogrodu wejść do domu. W salonie jedzą sernik, słuchają Johna Mayera i długo rozmawiają, ale i równie długo wymieniają pocałunki, czułości, po prostu ciesząc się swoją bliskością. Błażej zostaje do wieczora i choć żegnają się z ciężkim sercem, to Karolina nie potrafi przypomnieć sobie, czy kiedykolwiek była równie szczęśliwa. Nawet oglądając swojego pierwszego Picassa, nawet stojąc na progu galerii Uffizi.